Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie w jedenastym odcinku Źródło i Szczyt. Ostatnio poznaliście dworzanina i jego źródło szczęścia. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na pewną drogę, na której będziecie mogli poznać kolejne osoby, które prowadzą nas do prawdziwego szczęścia. Jaka to droga? Zapraszam na jedenasty odcinek Źródło i Szczyt. Na początku nagrania zaprosiłem Was dzisiaj na drogę i na to, abyśmy poznali kolejne osoby, które pokażą nam źródło swojej radości i źródło swojej wiary. Gdybym zapytał, jaką drogę kojarzycie z Kościoła, to myślę, że większość z Was, jak nie wszyscy, od razu powiedzą, kojarzę drogę krzyżową. Przypominam sobie właśnie drogę krzyżową, te czternaście stacji, które mówią nam o śmierci Pana Jezusa. To jest ważne nabożeństwo, to jest ważna droga w naszym życiu, bo musimy ją przejść, musimy sobie ją przypominać po to, abyśmy pamiętali to wielkie poświęcenie Jezusa i ten wielki wyraz miłości, jakim była śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Zobaczmy, pięknie potrafimy przeżywać okres Wielkiego Postu. Podejmujemy postanowienia, wyrzeczenia, czynimy wiele dobra, przychodzimy właśnie na nabożeństwo drogi krzyżowej, potrafimy je dobrze przeżywać. Zobaczmy, jak często poprowadzona dobrze droga krzyżowa powoduje, że w moim sercu pojawia się wielkie uczucie miłości względem Pana Jezusa. Może niekiedy nawet pojawi się łza i wtedy to nabożeństwo przeżywamy jeszcze bardziej. Ale zobaczmy, że wielu z nas niestety zatrzymuje się tu. Zatrzymuje się na grobie Pana Jezusa. A Triduum Paschalne kończy się zmartwychwstaniem, nie kończy się grobem. Gdyby wydarzenie życia Jezusa Chrystusa zakończyło się grobem, nie byłoby nas tu i teraz. Nie byłoby sakramentów, nie byłoby wiary, nie byłoby Kościoła, nie byłoby nas jako ludzi wierzących. Dlatego od grobu należy przejść dalej. Nie można zatrzymywać się na grobie. Nie możemy zatrzymać się w naszym chrześcijańskim życiu tylko na tym, co właśnie związane z krzyżem i z cierpieniem. Bowiem Pan Jezus prawdziwie zmartwychwstał. Pan Jezus jest tym, który żyje w Kościele, żyje w naszym życiu i cały czas jest obecny. Dlatego, kiedy wchodzimy do Kościoła, to od razu widzimy paschał symbolizujący Chrystusa, który stoi przy ołtarzu, widzimy czerwoną stułę na krzyżu i widzimy przede wszystkim figurkę Jezusa zmartwychwstałego.
Okres Wielkiego Postu trwa czterdzieści dni i potrafimy go naprawdę dobrze przeżywać. Okres Wielkanocy, moi drodzy, trwa pięćdziesiąt dni, ale niestety nie potrafimy go dobrze przeżywać. Gdzieś tam krótko po niedzieli Zmartwychwstania ta nasza radość zmartwychwstania od razu gdzieś gaśnie i umiera. I powracamy do naszej szarej codzienności. A tymczasem w Kościele trwa okres wielkanocny, okres wielkiej radości. Takim moim pięknym pragnieniem byłoby to, abyśmy zawsze radowali się w naszym życiu. Nie tylko w niedzielę Zmartwychwstania, bo przecież jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy ludźmi ochrzczonymi, jesteśmy dziećmi Bożymi i tak jak dworzanin z ostatniego nagrania powinniśmy iść naszą drogą z radością. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam zaproponować inną drogę. Nie drogę krzyżową, ale drogę światła. Swoją inspirację Droga światła ma w katakumbach świętego Kaliksta, bo tam spotykamy malowidła, które przedstawiają nam Jezusa, który przechodzi z ciemności do światła. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku we Włoszech powstało właśnie nabożeństwo Drogi Światła, Via Lucis, czyli droga, w której Chrystus z ciemności przechodzi do światła. Tak jak wschodzące słońce. Myślę, że pamiętacie moje życzenia o wschodzie słońca w dzień zmartwychwstania. Tak jak właśnie wschodzące słońce daje nam nadzieję pięknego dnia, nadzieję nowego, lepszego dnia, tak samo Chrystus przychodzi w naszym życiu i daje nam nadzieję na lepsze jutro. Warto, żebyśmy o tym pamiętali i się właśnie tym ucieszyli. Droga światła to bardzo młode nabożeństwo. Zatwierdzone oficjalnie zostało w dwa tysiące drugim roku i na wzór Drogi Krzyżowej składa się z czternastu stacji. Niestety nabożeństwo jest mało znane, a szkoda. Może warto, żebyśmy to nabożeństwo poznali i zobaczyli, jak pięknie można radować się przez całe nasze życie. Na drodze światła spotykamy te osoby, o których słyszymy w czasie okresu wielkanocnego w Kościele. Spotykamy świadków Jezusa Zmartwychwstałego, którzy mają umocnić naszą wiarę w to, że Jezus prawdziwie żyje i prawdziwie zmartwychwstał. Spotykamy się z Marią Magdaleną, która idzie do grobu i spotyka grób pusty i spotyka zmartwychwstałego Pana. Spotykamy się z apostołami, przypominamy sobie chociażby świętego Piotra i świętego Jana, którzy biegli do grobu, i ta postawa świętego Jana, który, który zajrzał do grobu i po prostu od razu uwierzył. Silna wiara świętego Jana.
Spotykamy też innych apostołów. Spotykamy tych, którzy szli do Emaus, których Jezus spotkał po drodze, którzy poznali Jezusa przy łamaniu chleba. Spotykamy się przy połowie ryb. Spotykamy się w innych wydarzeniach, w których Pan Jezus zmartwychwstały przychodzi do swoich uczniów i do swoich apostołów, aby umocnić ich wiarę. Może warto zastanowić się, kim my jesteśmy na tej drodze światła. Może warto wziąć sobie do ręki te tajemnice, te stacje drogi światła i właśnie zastanowić się nad tym, na której drodze my jesteśmy. Czy jesteśmy świętym Janem, który od razu ujrzał pusty grób i uwierzył? Czy jesteśmy może Marią Magdaleną, która płacze przy grobie, która zatrzymała się na grobie, ale kiedy tylko spotkała Jezusa, zaraz z radością oznajmiła to swoim uczniom? Czy może jesteśmy troszeczkę jak niewierny Tomasz, dopóki nie dotkniemy, nie zobaczymy, nie uwierzymy? Via lucis, droga światła. Jakże pięknie byłoby, gdybyśmy tą drogą chodzili w naszym życiu. Nie tylko jako nabożeństwo, ale jako coś, co jest drogowskazem mojego życia. Abyśmy w naszym życiu podążali właśnie za Chrystusem, który oświetla nasze drogi jak wschodzące słońce. Zachęcam Was dzisiaj do tego, abyście sięgnęli, może właśnie poprzez internet, do rozważań związanych z drogą światła. Albo po prostu sięgnęli do Pisma Świętego i uważnie przeczytali wszystkie spotkania Jezusa Zmartwychwstałego ze swoimi uczniami. Myślę, że kiedy zobaczymy Jezusa faktycznie żyjącego w naszym życiu, wtedy nasza droga będzie wyglądała tak, jak droga dworzanina. Będziemy z radością kroczyli do przodu. Życzę Wam pięknej piątej niedzieli Wielkiej Nocy. Życzę Wam przepięknego dnia Zmartwychwstania i życzę Wam tego, abyście na swojej drodze spotkali prawdziwe światło, czyli Jezusa Zmartwychwstałego. Do zobaczenia w następnym odcinku Źródło i Szczyt.